Witam Was serdecznie. Dzisiaj bardzo szybkie czytanie, wiadomość dla Ciebie na teraz. Szybka wiadomość dla Ciebie na teraz, nawet powiedziałabym. Ym, tak, po prostu mam chwilę, więc mówię, a nagram Wam coś, bo teraz jakiś gruby czas naprawdę jest, coś się mocno zadziewa. E, u mnie zmiany, zmieniłam ceny za sesję, wrzuciłam z powrotem tarota, ale już no z inną ceną. E, jeżeli ktoś <laughs> będzie potrzebował, ale wiecie, macie tyle tych czytań, nagrań na listach bezterminowych, że no po prostu coś się zmienia energetycznie, tak wam powiem, coś grubo się dzieje. Mm, specyficzny jest klimat, nastrój. E, dobra. E, na stronie tylko dobra energia kropka p l możecie sobie zajrzeć, tam są wszystkie sesje, jakie mogę zaproponować. Widzę, że jest krzywo kamerka, dobra. Wyjmujemy trzy karty. Dzisiaj wybieramy tylko, skoro szybko, to tylko trzy. Trzy karty, tak jak wyszły, proszę bardzo, do wyboru. Wybierajcie, co czujecie, że do Was przemawia. Resztę zostawcie. Która karta do Was przemawia, proszę bardzo. Wziąć głęboki wdech, wydech i po prostu wybrać. Dobra. I zaczynamy od pierwszej karty. Pierwszy wybór. O, odwrotnie, patrzcie. Ta jest pierwsza. <laughs> Tak myślę. A jak nie jest, to teraz jest. Pierwszy wybór, pierwsza karta. Dla tych, którzy wybrali tą kartę, proszę bardzo. Zobaczcie. Młoda, żywa energia. Bardzo młodzieńcza, pełna energii. Ktoś tutaj ma ochotę zacząć działać, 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 działać. Coś się dzieje, nie? Eee, czyli chęć do życia, chęć do działania na tą jesień, no nie? Eee, oczywiście są czytania bezterminowe, jak ktoś was trafi w innej porze roku, no to będzie to inna pora roku. O, i jak to tak, że inne zupełnie mają natężenie energetyczne te karty. Ta jest pełna życia, ruchu, działania, a ta jest też niby buławy, ale takie, takie siedzenie w miejscu. Właściwie czego ja bym chciała, nie? Takie bardziej planowanie, bo tu już jest działanie, tu już jest werwa, działanie całą pełną parą. A tutaj jest dopiero planowanie. Może planujecie na przykład na jakiś wyjazd nawet, nie? Na wyjazd na zimę, ale powiem Wam, że tak, że ja czuję, że ta karta planowania jest wcześniej w czasie niż to działanie, czyli tu jest coś takiego, że marzycie może o tym, żeby działać, żeby coś robić, a to się nie zadziewa i tutaj pokazuję Wam, że zaczniecie planować i zacznie się dziać, tak? Szybka wiadomość. No dobra, co by mogło Ci pomóc w tym?
Odwrócona dziesiątka, czyli coś tu nie, coś tu nie kończycie. Może być troszkę tak, że czasami siedzimy w czymś długo, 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 bo jest nam tak wygodnie, bo nie chce nam się inaczej, bo nie jest ten czas po prostu, tak? I ta karta w odwróceniu to w ogóle do góry nogami zupełnie mi nie pasuje z tymi dwoma kartami. Zobaczcie. Ona jest kompletnie z innej bajki. Te się zgrywają w jakąś historię, a ta jest po prostu zupełnie z innej bajki. Tak jakby ten umysł był do góry nogami, tak jakby cały świat był do góry nogami. I może właśnie dlatego nie chcecie tego planu tak naprawdę ukształtować, wpuścić w energię, bo boicie się, że to przewróci was świat do góry nogami, albo wręcz wiecie, że to przewróci wasz świat do góry nogami. Tu jest jakieś rozstanie, tu jest jakieś zre, z, mm, no bo po angielsku mi gada, sorry, realization, czyli zre, takie zrealizowanie, zdanie sobie sprawy z pewnych rzeczy, z pewnych faktów. To może być odejście z jakiegoś związku na pewno. Eee, ale w ogóle żegnanie się z jakimiś smutnymi rzeczami. Dobra. Co jeszcze bym chciała dopowiedzieć? Że to w jakiś sposób obudzi w was zdolności przywódcze, też mam ochotę powiedzieć, ale głównie takie uzdrawiające. I też to mi bardzo przypomina w ogóle sytuację mojej przyjaciółki, tak wam powiem. Obudzi to w was takie zdolności przywódcze, zdolności uzdrowicielskie, ale też pozwolicie w końcu uzdrowić sobie siebie. Tak? Więc tu może być całkowite jakieś takie na tą jesień przewartościowanie. Ale zobaczcie, do czego was to prowadzi. Do tego i do tego. To są dwie piękne karty. To jest ta kobieta, to jest uzdrowicielka, to jest królowa pentakli, to jest cudowna istota, która w końcu zaczyna doceniać siebie, w końcu zaczyna rozumieć, co ona tak naprawdę chciałaby zrobić z tym życiem, co ona powinna, powinna robić wręcz, tak? I ta młodzieńcza energia, która już dawno, tam bo kobieta już myśli, Boże, we mnie to już dawno umarły całe te takie, to, to życie, tak, chęć życia. A tu nagle wchodzimy na właściwą, we właściwe miejsce w swoim życiu i mamy tę chęć do działania, chęć do życia, chęć do tworzenia. Fajne. Yy, no więc pozwolić sobie na to, otworzyć się na to. Co jeszcze by, co można zacząć robić, żeby to faktycznie weszło? Bo tu wiecie, czytanie ogólne, żeby wam to się faktycznie mogło wydarzyć. Karta Sprawiedliwości. Odetnij to, co było. Zostaw, odetnij to grubym pasem, jakby to, co było, to było. Tego nie ma. To se już nie wraci. Bo to cię obciąża, bo to cię przygasza. Dobra, druga karta, drugi wybór. Dwójka pentakli. I tutaj mamy, ja bardzo lubię tą kartę, ona dla mnie jest jak taniec, ona jest dla mnie jak równowaga między tym, co duchowe i tym, co materialne. Jaka jest szybka wiadomość dla ciebie?
Czwórka kielichów. Nudzisz się troszkę. Albo myślisz sobie, o, tam trawa jest zieleniesza, albo oni mają fajniejszy związek, o, oni mają fajniejszą pracę, nie? No i co tu by chciało powiedzieć tobie? Eee, a nie. <laughs> Chciałoby ci powiedzieć, że masz w sobie moc i siłę, że korzystaj z tej swojej mocy, że nie umniejszaj swojej mocy, szukając, gdzie inni mają lepiej, jakby doceń to, co ty masz dobrze. Eee, po prostu ci mówię, jesteś pełna mocy. Uwierz w to i zauważ to w sobie. Trójka pentakli. Tutaj mówię o jakiejś współpracy, że może nie czułaś się dość dobra, dość ważna, żeby z kimś współpracować, a jednak zostaniesz do tej współpracy zaproszona, czy nie wiem, sama może zainicjujesz tą współpracę i to będzie bardzo dobre i korzystne dla ciebie, tak? Czegoś się nauczysz, ale też będziesz miała właśnie, co wydawało ci się niemożliwe, ty będziesz miała w sobie coś takiego, czego ktoś inny nie wie i ty będziesz pokazywała coś, jakby będziesz w czymś mądrzejsza. Szybko się to zadzieje, a jednocześnie ta karta jest w odwróceniu, a ja ją czuję jakby dokładnie przez to, że w odwróceniu trafiła dokładnie w to miejsce, w które ma trafić. Czyli e, szybko się coś zadzieje, dlatego że jest to ten moment na to, żeby to się zadziało. No i Król Mieczy był przed chwilą na dnie, no i proszę, mamy Króla Mieczy. Więc w tym zespole, w tej grupie może być jakiś mężczyzna, który gdzieś tam cię na ciebie luka, ciebie obserwuje. On jest małomówny, ale mądry, bystry. No gdzieś po prostu w otoczeniu jest jakiś król mieczy i tutaj może coś z tego ciekawego wyniknąć. Albo szef, który cię doceni, albo jakaś romantyczna relacja. E, tylko weź się nie blokuj na to. <laughs> Pozwól sobie, wiesz, tobie tak pomyśl sobie, a spróbuję, a co mi tam szkodzi, nie? A odważę się. Coś na zasadzie boję się, ale zrobię, no nie? I tu już czuję, że już jest jakby wszystko, co tutaj trzeba dopowiedzieć. I zaraz będzie mi ktoś pisał, że o, drugi wybór, taki krótki. No takie są, jedne są krótsze, drugie są dłuższe, takie jest uczucie i ja nie będę tego, temu, tego negować. Wy macie kartę nadzieja. Nadzieja pozwala wierzyć, że niedługo w twoim życiu zaświeci słońce. Dokładnie to jest to. Anielska mądrość przypomina ci, że twoja dusza jest niezwykle wytrzymała i pełna mocy. Była karta mocy, proszę bardzo, siły. Dlatego miej wiarę w swoje marzenia. Pamiętaj, że wszechświat chce, byś osiągnął to, czego pragnie twoje serce. On po prostu czeka, aż uwierzysz, że naprawdę na to zasługujesz, zanim anioły zaślą ci spełnienie marzeń. To jest dokładnie to. To jest dokładnie takie uczucie, że po prostu ten wszechświat czeka, aż ty uwierzysz, że na to zasługujesz. No, normalnie wypisz, wymaluj. Uwielbiam, jak te karty czasami wychodzą, taka cherry on the top, normalnie wisienka na torcie. Musisz zdecydować, czego naprawdę chcesz. Następnie wysyłaj pozytywne myśli dotyczące zmian, na jakie liczysz i spełnienia twoich marzeń. Poproś anioła o pomoc, a rozpalą i ożywią iskry potencjału. Nadzieja ma magnetyczną siłę, która przyciąga do ciebie to, co wielkie i piękne. Afirmacja: jestem wiecznym optymistą. Jestem wiecznym optymistą. Piękne. I trzecia karta, trzeci wybór.
Szóstka kielichów. No i co my tu mamy? Mamy dzieciaczka ze szczeniaczkiem i mężczyznę z dorosłym psem. Ta karta mówi zawsze o jakimś wspominaniu i o tym dla mnie jest, że to, co w życiu przeszliśmy i co czuliśmy, sprawiło, że jesteśmy tym, kim jesteśmy teraz, tak? Mm, więc to może być jakieś wspominanie, może być też jakieś żegnanie się z czymś, może być zdawanie sobie sprawy z jakiejś, no ostro się gubi, zdawanie sobie sprawy mm, z tego, co jest dla nas ważne i dlaczego, tak? No nie będzie dzisiaj ostrości. No to nie będzie ostrości, co wam zrobię. Co by się tu chciała, jakaś szybka wiadomość. Negujesz sobie maga, czyli uwierz, że masz możliwość kreowania. Uwierz, że ty też możesz jakby ten tor tej twojej ścieżki, tej twojej drogi, w której się rozwijasz, um, kształtować w jakiś sposób, tak? Mag to jest... O, o. Mag to jest ktoś, kto z tego, co przeżył, ma jakby całą walizeczkę narzędzi i z tych narzędzi może korzystać, żeby kreować resztę swojego życia, tak? I do tego macie jeszcze, słuchajcie, dwójkę pucharów. I zobaczcie, tu są dwa puchary, a tu jest jeden wielki, tak? Ja bym powiedziała, przyciągnij miłość, masz, możesz przyciągnąć miłość. Ja niedługo rozpiszę, bo już od dwóch tygodni się zbieram, żeby ten kurs taki o, o właśnie kreowaniu swojej rzeczywistości, o dobrobycie rozpisać, bo chcę go zrobić gdzieś za jakieś dwa tygodnie. Wszystko będzie w opisie. E, bo wszystko będzie, znaczy się, ogłoszone. Ale tutaj jest coś takiego właśnie, no zamieszaj też w tych swoich miseczkach. Zamieszaj też w tych swoich doświadczeniach, w tym, e, przypomnij sobie, co czułeś tu czy tu. Czekajcie, gdzie są te puchary, bo normalnie aż mi to nawiązuje mi do tych kart, do tej karty. Gdzie ona jest, ta karta teraz? No i oczywiście jej nie znajdę. Tam na tym zdjęciu tej szóstki pucharów były, były, był ten mały chłopiec z psem i pełno pucharów, właśnie sześć pucharów, które tworzyły ścieżkę do dzisiaj, w którym miejscu, w którym jest ten mężczyzna, e, który każdy puchar jest wypełniony jakimś uczuciem, emocją, tak? Czymś, co doprowadziło go do tego miejsca na tej ścieżce, w której jest do teraz. I tu jest dosłownie takie uczucie, skorzystaj z niektórych z tych pucharów, które gdzieś tam coś poczułaś, gdzieś coś się zadziało, coś się zamieszało. E, tu wymieszaj, tam przemieszaj i zdecyduj, czego chcesz. I jakby miej jasną, jasne odczucie, jasno poczuj, czy, w którą ty chcesz iść stronę, co chcesz czuć w tym swoim, czy w tych swoich pucharkach. Oczywiście może tutaj być coś takiego, że ktoś bliski wam, no właśnie nie wiem, dlaczego tam mam z tym odszedł, że ten pies taki dorosły, ale może być też coś takiego, że ktoś, jakaś bliskość się zbliża też, tak? Ta dwójka kielichów zawsze mówi o jakiejś takiej bliskości, o, o tym, że jest więcej i pełniej, kiedy jesteśmy z kimś w relacji nawet, tak? Dobra. <clears throat> Szybka wiadomość dla ciebie. Dziesiątka pentakli. Tutaj mówi, jeszcze będziesz szczęśliwy, szczęśliwa. Jeszcze jest czas na relacje, na związki, albo przynajmniej na bycie, takie przeżywanie szczęścia w bliskości z innymi ludźmi. To jest szczęście, to jest radość, to jest e, jakaś fajna społeczność, e, albo szczęśliwa rodzina zwyczajnie, tak? Więc um, takie rzeczy wam tutaj mówi. Więc tutaj jakby jest coś takiego, nie trać nadziei. <laughs> I mamy, proszę bardzo, cesarz. Więc albo będziesz takim, jesteś takim mężczyzną, który właśnie jak do ćmy kobieta jakaś przypłynie i cię zobaczy jako takiego pięknego króla w swoim królestwie męskiego i w ogóle takiego lidera. I ty się poczujesz przy niej taki męski, opiekuńczy i cudowny. Albo dla kobiet, no to pojawi się właśnie taki mężczyzna, który wie, czego chce, który no może jest trochę wybuchowy, ale jednocześnie jest bardzo jasno i klarownie szczery i wyraża to, co chce, żeby się wydarzyło. Nie będzie owijał w bawełnę, jak coś chce powiedzieć. Um, ktoś żywiołowy, tak. No baran może to być, tak. Więc tutaj ewidentnie może być jakiś związek. No ale jeszcze weźmiemy sobie aniołki. Już mi wyszło. Jasność. Anielska mądrość przypomina ci, że wiecznie zajęty, wzburzony i niespokojny umysł jest chory, natomiast umysł wyciszony i jasny jest umysłem boskim. Pozwól, by mądrość twojego serca promieniowała na zewnątrz i usuwała zbędne trajkotanie twojego umysłu. Twój anioł poddaje ci tę kwestię pod rozwagę, czekając, by pomóc ci w jej rozwiązaniu. Usiądź w ciszy, aby poczuć wewnętrzny spokój. Pozwól ci to rozjaśnić każdy obszar twojego życia czystym i jasnym światłem. W tym świetle anioły ukażą ci nową drogę życia. Ujrzysz wszystko w innym świetle i będziesz podejmować decyzje na podstawie siły i oświecenia. Afirmacja: mój umysł jest wyciszony, spokojny i jasny. Zalecałabym szczerze medytację lub jakiś sposób oddychania. To co? Tyle. Szybki, jasny przekaz. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam na stronę tylko dobra energia kropka p l, gdzie macie czytania prywatne do dyspozycji. Możecie sobie wybrać, jeżeli ktoś chce prywatnie się u mnie pojawić, albo możecie sobie korzystać za darmo z tej listy czytań bezterminowych, gdzie macie mnóstwo czytań, one są energetycznie tak poukładane, żeby każdy z Was wyciągnął dokładnie to, co potrzebuje usłyszeć na teraz, nawet jeżeli to jest filmik sprzed dwóch, trzech lat, tak? Tyle. Pędzę. Trzymajcie się, buziaki.